Dzień dobry Państwu, Telewizja wPunkt ma zaszczyt przedstawić rozmowę z gościem specjalnym, maestro Olgierdem Łukaszewiczem. My z Olgierdem działamy już jakiś czas, ratując ludziom skórę. Olgierd okazał się nie tylko wybitnym aktorem sceny i filmu, ale w tej chwili przede wszystkim społecznikiem, przyjacielem ludzi, humanistą. Olgierdzie, teraz poprosiłem Cię o poparcie strajkującej załogi w Solarisie pod Poznaniem, dlatego, że jesteś znany właśnie z tego, że lubisz ludzi, a ci ludzie pracy po prostu za mało zarabiają. Ja chcę przypomnieć, że my jeszcze w dawnych czasach popieraliśmy trochę inne strajki, które przyniosły nam wolność, ale również właśnie owo prawo do strajku, z którego dzisiaj załoga Solarisa korzysta. I prosimy różne osoby inteligencji, artystów, między innymi aktorów, żeby właśnie poparli ludzi pracy, żeby ten sojusz, że tak powiem, artystyczno-inteligencko-pracowniczy odnowić po wielu latach, no niestety, smutnej przerwy.
No, składam wyrazy szacunku, solidaryzuję się z oczekiwaniami strajkujących, przede wszystkim z dramatyczną ich sytuacją. Rozumiem. Jako aktor kiedyś brałem udział w filmie o strajku Perła w koronie Kazimierza Kutza, o tym, jak strajkowali górnicy, ryzykując wręcz tym, że zaleją ich razem z kopalnią.
Niezapomnianym.
Oczywiście to było oparte na pewnych faktach przedwojennych. Ciekawe, że historia się powtarza, że kapitalizm trzeba oswajać, wychowywać, czy z nim walczyć. Jako aktor, były prezes Związku Artystów Scen Polskich, wiem, co to jest, kiedy nie ma się w ogóle prawa do strajku, kiedy się jest prezesem stowarzyszenia, a nie ma silnego związku zawodowego, a nawet gdyby był, to nie ma organizacji pracodawców.
Mówiłeś
Państwo macie pracodawców. Apeluję do nich o godną płacę.
o tym zalewaniu was, <laughs> prawda, górników w tej kopalni.
Tu nie będzie zalewania, tu jest próba wzięcia głodem. Otóż nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na to, że w Polsce ostatnio przez te 30 lat było bardzo mało strajków. Jakby wolność wybuchła dzięki strajkom, a potem te strajki jakby przestały istnieć, mimo że były powody do strajkowania.
Doskonale to rozumiem, ponieważ we własnym środowisku, przepraszam, że od tego zaczynam, ale muszę pokazać tą swoją wrażliwość. Nie byłem w stanie bronić artystów w różnych małych teatrach, szczególnie teraz też to jest bardzo ważne w okresie pandemii i tak dalej, którzy zarabiają około 2000 złotych, resztę mają płacone od spektakli, które w tej chwili na przykład się nie odbywają. No i niestety nie mieliśmy naprzeciwko nas tej właśnie wspomnianej organizacji pracodawców, dotyczy to też dziennikarzy i tak dalej. I ten system rzekomo jest taki ma być w Unii Europejskiej, a to jest nieprawda, ponieważ istnieją Komitet Dialogu Społecznego dla przedstawień żywego planu, dla audiowizualnych artystów. Tylko że my ciągle żeśmy tego naszego ustroju do prawa, do strajku, do rozmowy, do pertraktacji dwóch stron dla naszego środowiska ciągle nie wywojowali. Rozumiem waszą wrażliwość, dlatego, bo
I teraz chodzi o to, żeby jednak ta załoga doczekała się tych podwyżek. Przed chwilą mieliśmy stosunkowo niedawno zwycięski strajk w Trzemeśnie w fabryce Paroc. Teraz ostatnio wygrała strajk załoga białostockich uchwytów, no, połowicznie, bo chcieli 600, dostali po 300 zł podwyżki. Tam przyszedł menadżer z Hiszpanii, bo to jest teraz kapitał hiszpański Solaris, polska firma przeszła w hiszpańskie ręce. I on właściwie wydawał się nie wiedzieć, o co chodzi. Przyszedł, powiedział how are you? I zapytał, o co wam chodzi. No i to oczywiście spotkało się z oburzeniem załogi. Został wygwizdany i uciekł. Ale to strona pracodawcy jest bardzo silna. Oni mogą dłużej wytrzymać niż pracownicy ich rodziny bez wypłaty. Dlatego zorganizowaliśmy zrzutkę, bo tak, no dzisiaj oni, jutro my. Ja mam nadzieję, że jak protestować będzie środowisko aktorskie czy załogi poszczególnych teatrów, to będzie zwrot tak zwany, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i też będziemy robili zrzutki. Ciągle robimy jakieś zrzutki, żeby wesprzeć protesty pracownicze, bo związki zawodowe nie mają pieniędzy, nie stworzyły funduszy strajkowych, są słabe. Ten ruch związkowy dopiero się odradza. Poprzez zrzutkę? Nie twierdzę, że masz duże pieniądze, żeby włożyć, ale przynajmniej namawiaj.
tak, oczywiście widać po Orkiestrze Świątecznej Pomocy, że stać nas na wrażliwość, solidarność. No i w wielu tych akcjach, które poszczególne osoby Z własnym nieszczęściem apeluję do opinii społecznej. Warto uwrażliwić nas wszystkich na takie zbiorowe nieszczęścia, tragedie, kłopoty. Warto ośmielić do dyskusji o tym, co to znaczy work-life balance. To jest hasło wszystkich związkowców w Europie. Praca, życie, to gdzieś musi być razem ze sobą skorelowane. I związkowcy powinni mieć prawo pertraktować poziom swojego życia z pracodawcami.
Wiesz, ta firma jakby takim iskrą zapalną do strajku było ogłoszenie wyników finansowych firmy, więc firma akurat osiągnęła, produkują bardzo dobre autobusy, Solaris, elektryczne również znane i sprzedawane w całej Europie i firma ogłosiła bezprecedensowo wysokie zyski, nie?
Dlatego apeluję do właścicieli tejże firmy, okażcie wrażliwość społeczną, przynajmniej taką jak w tych krajach, jaka obowiązuje, jaka panuje, skąd przyjechaliście.
No a tam też są strajki i dzięki temu ta wrażliwość jest potęgowana. Natomiast trochę jest takie wrażenie, że jak się przyjedzie do takiego kraju jak Polska, to można zapłacić mniej. Mamy nadzieję, że wspólnie ich z tego błędu wyprowadzimy.
To znaczy życzę, żeby zawsze jakoś ta praca była, koszt pracy był konkurencyjny w stosunku do innych krajów, żeby ta praca w ogóle w Polsce była. Ale te różnice, które w tej chwili nie umiem dokładnie podać cyfr, ale to są dosyć duże różnice. Porównywałem to, jak to wygląda w Niemczech i w Polsce się przekracza granicę, to rzeczywiście ta praca jest bardzo nisko opłacana.
Zyski wypracowuje załoga, więc powinna mieć jednak większy w nich udział.
Taką mam wrażliwość.
Dziękuję Ci bardzo za to poparcie i mam nadzieję, że jeszcze nie raz zagościsz w naszej telewizji.
Dziękuję.